Szanowni Państwo, kochani moi, w dniu Zmartwychwstania Chrystusa Króla Nieba i Ziemi chcę wnieść toast za zwycięstwo Króla Nieba i Ziemi. Niech króluje tam. Alleluja, alleluja, alleluja.
Wasze zdrowie, panowie, i dziękuję za zaproszenie.
Na zdrowie ludziom.
I za zdrowie ludzi, dla wszystkich wielbicieli i niewielbicieli piję.
Oglądaj ta. My za wasze zdrowie pijemy.
Bardzo dobre, bo to tylko testowanie było. Ale dziś święta, można i pozwolić sobie w święta.
Oto właśnie wysłał mi bardzo
Nawet ksiądz powiedział, że do herbatki wlać sobie, do herbatki wlać mocniejszego sobie można.
przyjaciel z Warszawy Jacek na święta i temu to robię, nagrywam na święta, żeby widział ten człowiek, że po prostu my tego do zlewu nie wyleliśmy.
Oto baranek Boży na stole u mnie, który Chrystus Król zwyciężył i baranek Boży. I chciałem wszystkim w tym dniu wspaniałym złożyć jeszcze raz zdrowia, szczęścia, wesołych świąt, radosnych, pogodnych i mokrego, lanego, lanego poniedziałku.
O, jakie. No, cały bigosik, całe ciasto.
Szczęść Boże!